This is Team 3, heading to the pharmacy.
We just lost contact with Fort de Bouc.
Barcelona, Montpellier, and Dubuque, all gone in a day.
475K. That's almost 20 kilometers per hour.
Without stopping.
You've got 2 hours max before it hits.
Count down, man. Count your breaths.
Now, let him stress. It sharpens him up.
You're a piece of shit, Eloise.
But you love me.
Shh, let's sneak through.
We've got company.
We find those meds and get out.
Team 1's last transmission was from the pharmacy.
They were left urbanized with limited ammo. Not even I could survive that.
Damn lurker! Where are you?
If it's a mega swarm, expect contact with outer waves in advance.
That's the end of that lurker!
We've reached the pharmacy. Pharmacy has been looted.
I found...
Search it quickly. Team 2 is already reporting heavy contact.
Body here. It's Marcel.
Search him. Bags and pockets. We're looking for cephalosporin. Anything that starts with CEF. I've got meds.
Take a look at this.
Grab this breach kit!
Doors can't stop me.
Gas bag kill confirmed.
We Jeremy. Team 3 moving to the church.
I don't like this. You're cutting it very close.
We came for the meds. We'll find them.
Lurker nullified.
Get on with it and search the bodies. I got the meds.
Stay sharp. Lurker nearby. Breaching charge!
Stay down!
Let's get this over with. Search those bodies.
We've got enough.
It's the bell! Run!
All teams, swarm incoming! Return to base now!
We're coming! Can you hold the northern gate?
Only if you hurry.
Go!
Team 3, swarm is closing on northern gate. Hurry!
I'm reloading!
Cover me! I'm reloading!
Someone pop that gas bag!
What have you got for me? Someone grab the Thor Breacher!
Swapping out! Instructor sighted! Bull in the ring! Where? That bull is down! You've seen this breach kit here?
Step shot!
Breach charge set!
This'll do the trick.
Buster!
Stay sharp.
Lurker nearby.
They're here! Light them up!
We gotta get that!
I see a bomber!
You can't stop me!
Focus fire on the bull!
Au revoir! Damn, I'm cold-blooded.
Yeah, I need a shower.
Stay sharp. Lurker nearby. Just what I always wanted.
Reloading here! Breaching charge here!
Who the fuck is guarding the north gates?
There's no one left. Get inside!
Abandoning these gates is suicide for everyone.
God help you, Team 3. This shitty world doesn't deserve you.
Barbed wire is up.
Something must be drawing them down the coast.
I think it's obvious. French people taste better.
I'm busting the door!
Check this out.
Come on, Lady Luck.
Machine gun locked and loaded.
Better than nothing.
This is gonna slow the Zeke down.
This will clear them out.
Let's see what this can do.
The less noise we make, the better.
Swarm coming from the street!
Come get some!
I was born for this. Reloading.
I'm in a flow state. Cover me, I'm reloading.
You can't stop me!
Reload!
Horde in the port tunnel!
Incoming heavy! Coming out.
Hurry up and get this thing off me!
That's all you got? Grenade! They got past us. It's too late.
No cóż, tym razem misja nie udała się. Nie udało się dotrwać do końca, ale z takim założeniem też podchodziłem do tej misji, no bo jednak takie warunki jak człowiek z żelaza albo niedobór leków są praktycznie nie do obejścia w tej misji. Brak reanimacji, żadnych przedmiotów medycznych. Biorąc postać lekarza do tej misji, miałem nadzieję, że pozwoli to po prostu zwiększyć szanse naszej drużyny na ukończenie misji. Ale dosyć wcześnie okazało się, że dwoje graczy w ogóle wyszło. Zostały dwa boty i jeden gracz oprócz mnie. Także nasze szanse jeszcze bardziej zmalały. Co tu jeszcze dodać? Może omówię profity lekarza, jakie tutaj mogły mieć znaczenie.
Trzecia kolumna praktycznie nie miała żadnego znaczenia w tej misji. Co byśmy tu nie wybrali, to nie da się z tego skorzystać, bo ponieważ warunek człowiek z żelaza powoduje, że postać umiera w chwili, gdy pada na ziemię. Nie można jej podnieść, nie można jej wskrzesić. Zawziętość nie ma znaczenia. Jeśli ktoś z drużyny zostanie powalony, zachowa życie przez 30% dłużej, podstawowo 40 sekund. Tutaj też to nie miało żadnego znaczenia, nie mogło pomóc. Co do fali adrenaliny, nie jestem pewien. Szansa na odzyskanie 25 zdrowia i zachowanie sprawności zamiast zostanie powalonym. No to mogło mieć znaczenie, chociaż w tym meczu akurat się tak nie trafiło. Ratownictwo bojowe. O, tutaj zamiast tej pierwszej cechy, zamiast wydajności, wybrałem ratownictwo bojowe, ponieważ to mogło spowodować, że kiedy zużyję już wszystkie apteczki, to zyskam kolejną. Szybkie zabicie 15 zombie z rzędu zapewnia 50% szans na otrzymanie apteczki. No to też nie miało znaczenia w tym meczu, no ale takie było założenie, że może to pomóc. Szansa przetrwania. No kolejny bezużyteczny perk tej misji. Użycie pistoletu iniekcyjnego na przyszpilonym członku drużyny postawi tę osobę na nogi. No niestety, kiedy członek drużyny zostaje przyszpilony, to już tutaj żadne pistolety iniekcyjne nie pomogą. Sztuka przebaczania. Obrażenia otrzymywane od sojuszników przez całą drużynę spadają o 25%. To się przydaje w każdej misji, tak moim zdaniem. Także tutaj praktycznie nie zmieniam tego ustawienia. Chirurgia bojowa. Pistolet iniekcyjny poza wzmocnieniem przywraca celom 10% zdrowia. O, i dlaczego to jest lepsze moim zdaniem niż ratunek w potrzebie? Nie. Miałem na myśli tajemny składnik. Ponieważ w wypadku, gdy mamy do czynienia z niedoborem leków, żadnych przedmiotów medycznych, to wtedy każda torba lekarska, jaką trafimy, każde wyposażenie które nie jest traktowane przez grę jako przedmioty medyczne, to pozwala na dłuższą metę odnawiać zdrowie drużyny. Co prawda o 10%, ale jeśli znajdziemy kilka takich toreb z wyposażeniem, to zdrowie można trochę podratować. Dalej lobotomia. Każdy strzał w głowę z PM-u przywraca 2 pocisków w magazynku. Czyli tak, jeśli powalimy zombie strzałem w głowę, to w magazynku odnawia nam się dwa pociski. Odnawia nam się dwa pociski. W przypadku, gdy mamy do czynienia z takim warunkiem jak właśnie złodziej w tej misji, czyli to znaczy, że nie ma skrzynek z amunicją. Sposób na zyskanie amunicji to właśnie walka wręcz, zabijanie zombie w walce wręcz. Więc ta cecha lobotomia też tutaj daje nam dodatkową szansę na przetrwanie w tej misji. Także ta cecha też jest tutaj dobra moim zdaniem. Zasięg PM-ów to nie taka ważna cecha. No i to tyle w tym odcinku.